Więc szukamy naszego folderu z Gothicem. Następnie postępujemy zgodnie z scenami. Możecie sobie zablokować, żeby nadążyć. Teraz szukamy jakiegoś pancerza do zmiany. Powiedzmy, że wybieramy szatę guru. Następnie zapisujemy se go tak na zapas, żeby móc go odzyskać. Wybieramy miejsce, gdzie go chcemy zapisać i format JPG. A teraz klikamy eksport 1 i gotowe. Mamy kopię zapasową. Gdy już znajdziemy nasz pancerz, zapisujemy go dokładnie tak jak wcześniej. Ok, jeśli masz już zapisany, to wracamy do naszej szaty guru. Teraz się skupić, bo to jest najważniejsze. Klikamy tam, gdzie jest zaznaczony i szukamy naszej zapisanej szaty maga ognia. Czy jakiej tam sobie wybraliście. Wybieramy go i klikamy otwórz. Teraz pojawiła się nam szata, którą otworzyliśmy. Ale z boku widzimy napis od naszej szaty guru. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy trzecią opcję. A następnie klikamy OK. OK, teraz wyjaśnię, co właśnie zrobiliśmy i jak to działa. Po pierwsze, szata maga ognia przybierze dokładnie taką wielkość, co miała szata guru, to znaczy zostanie ściśnięta. A na odwrót, gdybyś mniejszą do większej podstawiał, to by się rozciągnęła. Po drugie, szaty nigdy w ten sposób nie zmienią swojego kształtu. Szata poszukiwacza zawsze będzie miała kształt szaty poszukiwacza, nieważnie jaką teksturę pod nią podstawicie. Tak samo wszystko inne. Po trzecie, przez Gomana nie dodacie całkowicie nowej zbroi czy broni. To chyba wszystko. Teraz, jak obiecałem niektórym, wytłumaczę, jak zrobić taki pancerz, jaki miał Patok w ostatnim starciu. Najpierw musicie znaleźć ciężką szatę maga ognia i ją rzecz jasna zapisać. Potem musicie znaleźć szatę poszukiwacza i podmienić ją na szatę arcymaga ognia. Jak włączycie re, to zobaczycie, że działa. A i ostatnia ważna rzecz, nie możecie włączać Gothica z włączonym Gomanem, bo będzie no tak dziwnie.
Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć. A twe oczy ciągle w gotowości, cały czas ktoś przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie sąd, który prawo ci da. Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy, każdy jest wolny i tak. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie.
Wolni chcemy być, my tak chcemy żyć. Gdy przychodzisz na ten świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty ślepą wiarą w nich? To są takie nuty, które niosą ukojenie wszystkim tym, co dosięgło ich zwątpienie i przygniotło brzemię. Uwierz w swą wolność, to jest twoje mienie. To jest moje mienie wolnego człowieka. Prosto ze środka, najszczerszy przekaz.